dwadzieścia do siedemnastu. Zaręba wymienia piłkę z Grasikiem. Jurecki do Jurkiewicza. Tomczak biega na drugie koło, nasz lewoskrzydłowy. Jurecki, Zaręba, będzie rzut. Zabrakło niestety Mateuszowi szczęścia i trzeba szybko wracać do obrony.
Na szczęście dla nas przekroczył linię pola bramkowego.
Ale trzeba przyznać, że podanie dogranie piłki Diego Simoneta do kołowego wyśmienite, a Polacy odpowiadają bramką. Mateusz Zaręba już chyba opanował nerwy. A tu jakaś poważniejsza kontuzja reprezentanta Argentyny. No, zderzenie z Zarębą było dość przykre i bolesne.
To nie ten rzut.
Tak, tak, to był ten wcześniej powtórzony. No i reprezentant Argentyny cały czas leży na boisku. Nie wiem, czy tam padając przypadkiem nie uderzył się tyłem głowy o, o podłoże. Bo przez chwilę nawet miałem wrażenie, jakby stracił przytomność. A tym poszkodowanym jest Damian Migueles.
Myślę, że tutaj nastąpiło uderzenie łokciem po rzucie i wytracając równowagę, równocześnie jeszcze później uderzył o parkiet, ale już widzimy, za chwilę będzie gotowy do gry.
To ten zawodnik, o którym pisze się w informatorach, że jest drugim Argentyńczykiem grającym w lidze francuskiej. Następuje sezon, ma dwadzieścia osiem lat, sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry, waży dziewięćdziesiąt kilo. W meczu z Koreą zdobył trzy gole. Rzucał ze skutecznością pięćdziesiąt procent, ale teraz chyba będzie musiał odpocząć. Do końca spotkania jest pełna dziewięć minut. Polacy prowadzą dwadzieścia jeden do siedemnastu. Simonet. Wrócił jego brat Sebastian Simonet na środek rozegrania. A zatem dwóch braci teraz w roli rozgrywających.
Trochę aktywniej w tej chwili bronią Polacy.
Diego do Sebastiana. Sebastian zatrzymywany przez polskich obrońców.
I sygnalizacja gry pasywnej.
Muszą za moment rzucać Argentyńczycy. Kto zdecyduje się na rzut? Diego, Diego, fantastyczny rzut, ale też jakiś uraz. No i zobaczmy, co się tam stało. Będzie, będzie kara dwóch minut dla reprezentanta Polski. Boję się, że to może być Artur Siódmiak.
Na niego wskazali sędziowie, że będzie to wykluczenie dwuminutowe Artura Siódmiaka.
Chciałbym zobaczyć powtórkę tej akcji. Protestuje Bogdan Wenta.
Uderzenie było, to nie ulega wątpliwości. Natomiast trzeba przyznać, że akcja zagrana przez Argentyńczyków była najwyższej klasy. Szybkość podania, nabieg tego młodego rozgrywającego i precyzja rzutu naprawdę najwyższej klasy.
No i Artur Siódmiak wykluczony. Kara dwóch minut. Jest to, jeśli się nie mylę, trzecia kara dwuminutowa dla Artura Siódmiaka i po tej karze Artur już nie pojawi się na boisku w dzisiejszym spotkaniu.
Ale dopiero teraz przedstawiciel I H F-u podchodzi do Artura i każe mu opuścić ławkę rezerwowych.
Tam jeszcze jakaś była interwencja naszego fizjoterapeuty. Popatrzmy, jak grają Polacy. Niestety strata piłki. Szybko teraz goni do polskiej bramki Andres Kokostek, ten prawoskrzydłowy, który nie marnuje takich okazji. Robi się nerwowo, proszę Państwa. dwadzieścia jeden do dziewiętnastu prowadzą Polacy. Już tylko dwie bramki przewagi, to trochę mało. Zacznie się niepotrzebna nerwówka. Jurasik decyduje się na indywidualną akcję. Rzut Jurasika. Jurasik teraz leży. A Bogdan Wenta coś tam wykrzykuje do sędziego stolikowego. Będzie kara dwóch minut dla reprezentanta Argentyny.
Dopiero, te, dopiero teraz sędziowie po interwencjach różnych zdecydowali się pokazać wykluczenie jednemu z graczy.
Zdaje się, że Leonardo Querin, o właśnie ten zawodnik, został ukarany wykluczeniem. A zatem pięciu na pięciu w tej chwili, ale szybciej w komplecie będą grali reprezentanci Polski. dwadzieścia dwa do dziewiętnastu to była ważna bramka Jurasika.
Przydałoby się więcej ruchliwości Polaków w defensywie. Generalnie przyzwyczajeni są do gry przeciwko zawodnikom o zbliżonych warunkach fizycznych. Dzisiaj e, grają z przeciwnikiem zdecydowanie niższym, ale bardziej dynamicznym, ruchliwym. Stąd kłopoty w defensywie.
A w naszej bramce, proszę Państwa, yy, oglądamy Piotra Wyszomirskiego. Nastąpiła zmiana w polskiej bramce. Na razie pierwsza interwencja Wyszomirskiego udana. Potknął się teraz Diego Simonet, Sebastian Simonet. Uwaga, będzie próbować rzucać Vieira, ale zablokowany przez naszych obrońców. Diego do Sebastiana Simonet.
Bardzo długo już trwa ta akcja.
Sędziowie sygnalizują grę pasywną Argentyńczyków. Będzie krótka przerwa, trzeba wytrzeć podłoże boiska. Bo zawodnicy są już spoceni, zmęczeni. Trzy sekundy i Polacy zagrają w komplecie. To zrobią teraz Argentyńczycy. Cały czas sygnalizowana jest gra pasywna rywali Polaków.
I znowu rzut wolny i gra pasywna.
Rosiński już na boisku. Jeszcze jeden rzut i niestety Wyszomirski pokonany przez Diego Simoneta. Nieprawdopodobna sprawa, świetnie gra dzisiaj ten dwudziestodwulatek. Piłka trafiła w prawy słupek polskiej bramki i wpadła do siatki. dwadzieścia dwa do dwudziestu. Jeszcze dwadzieścia sekund grają Polacy w przewadze, ale na razie trudno biało-czerwonym skonstruować jakąś składną akcję. Tomczak do naszego kołowego Bartosza Jureckiego. Uciekają te sekundy, uciekają. Jurkiewicz do Jureckiego, Jurkiewicz do Bartosza Jureckiego. Ten nie chwyta piłki i teraz spokojnie już w komplecie następną akcję przeprowadzą rywale.
Ale zrobiło się bardzo niebezpiecznie, bo przewaga zmalała tylko do dwóch bramek. Nie poradziliśmy sobie w ataku w przewadze.
pięć minut do zakończenia spotkania, proszę Państwa. dwadzieścia dwa do dwudziestu. Polska prowadzi z Argentyną. Trzeba naprawdę bardzo uważać. Nie gra już w naszej ekipie w dzisiejszym meczu Artur Siódmiak. To jest na pewno jakieś osłabienie naszej defensywy.
W tej sytuacji na środku obrony Mariusz Jurkiewicz i Michał Jurecki.
Pamiętajmy, że w ekipie rywali też była jedna dyskwalifikacja. Gonzalo Caru został zdyskwalifikowany. Na pozycji środkowego rozgrywającego. Jurkiewicz, jeden, drugi złot. Na lewe skrzydło do Tomczaka, ale Tomczak nie może dzisiaj rzucić bramki.
Sytuacja bardzo dobra, dobra akcja Mariusza Jurkiewicza, świetne podanie do skrzydła. Ale myślę, że zagrali inną akcję niż tą, którą przewidział Bogdan, bo wykonał zmianę, wszedł Tomek Rosiński, a w tym czasie jego dwaj koledzy już zakończyli akcję.
Fantastyczny teraz rzut z dystansu Federico Vieiry. No, młodzież, młodzież w reprezentacji Argentyny dzisiaj gra pierwsze skrzypce. Diego Simonet dwadzieścia dwa lata, Federico Vieira dwadzieścia trzy lata. No i już tylko bramka przewagi Polaków dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden. Zaręba do Bartosza Jureckiego. W szeregu nieprzepisowo zatrzymywany przez rywali. Jurkiewicz, Rosiński, do kogo? Jurkiewicz na prawe skrzydło. Tak można by było powiedzieć, bo na takiej pozycji był Zaręba. Ale nie wykorzystuje szansy Zaręba i robi się naprawdę niebezpiecznie i gorąco. Argentyńczycy walczą do końca, robią dokładnie to samo, co uczynili w meczu z Koreańczykami. Też przecież przegrywali paroma bramkami, a w końcówce grając bardzo ambitnie, walecznie, doprowadzili do remisu. Niewiele brakowało, aby pokonali Koreę Południową. No i teraz sytuacja się powtarza, będzie nerwowo. Dwie minuty i dziesięć sekund do końca tego spotkania.
Świetnie, Piotrek.
Wyszomirski, brawo, brawo Piotr Wyszomirski, najmłodszy w ekipie polskiej na tych mistrzostwach, teraz broni ważną piłkę.
Doprowadzili Polacy do dwóch bardzo dobrych pozycji rzutowych, nie wykorzystali obydwóch i stąd dramatyczna sytuacja w końcówce.
Jurkiewicz, Jurkiewicz, indywidualna akcja, wpadła piłka do siatki rywali, odbiła się od nogi Matiasa Schulza i Polacy prowadzą dwadzieścia trzy do dwudziestu jeden. Żałuje tej sytuacji bramkarz Argentyny, a my się cieszymy, że tym razem szczęście dopisało Polakom.
Bardzo szybko wznowili Argentyńczycy, teraz zwolnili akcję.
Będzie time-out dla Argentyny. Pół spotkania. Vieira na prawe skrzydło, Polacy przechwytują piłkę, Rosiński musi sam, nie ma do kogo podawać, teraz dobrze. Rosiński, jest bramka dla Polski, świetna kontra biało-czerwonych, dwadzieścia cztery do dwudziestu jeden. No niestety Wyszomirski pokonany teraz przez Federico Vieirę. Końcówka tego meczu bardzo dynamiczna, akcja za akcję, gol za gol, dwadzieścia cztery do dwudziestu dwóch.
Bardziej ruchliwie muszą grać Polacy, bardzo daleko od, od strefy kryją Argentyńczycy. W tej chwili kryją każdy swego.
Jaki pech teraz Rosińskiego. Miał czystą pozycję rzutową, ale trafia w prawy słupek bramki Argentyńczyków. Uwaga, Argentyńczycy! Czas ucieka, za chwilę ostatnie trzydzieści sekund tego spotkania. dwadzieścia cztery do dwudziestu dwóch prowadzą Polacy. Jak to się skończy? Niestety Wyszomirski znowu nie broni rzutu Federico Vieiry. Vieira teraz doskonale rzuca z podłoża. Robi się nerwowo, ostatnie piętnaście sekund. Polacy prowadzą dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech. Jak to się wszystko skończy? Time out, time out dla Polski. Trener.
Sędziowie odsuwają Argentyńczyków na przepisową odległość.
No i zaczynamy. Rosiński do kogo? Jurkiewicz nie bardzo ma do kogo dać teraz Bartosz Jurecki w posiadaniu piłki. Lijewski i koniec. Dotrwali do końca tego meczu Polacy.